Cześć kochani! Chciałam się dzisiaj z Wami podzielić tym, jak robię super naturalne, super pyszne lody na bazie samych owoców, czyli nie ma tam ani cukru, ani nabiału. Te lody są po prostu idealne dla osób, które nie chcą spożywać tłuszczu, mają na przykład jakieś alergie na laktozę, bo wiadomo, w sorbetach, takie, które możemy sobie gdzieś tam kupić, również jest mleko i sama byłam zdziwiona jakiś czas temu po rozmowie z ekspedientem, który sprzedawał właśnie lody. Zapytaliśmy o składy, no i niestety w sorbetach również jest mleko i gigantyczne ilości cukru. Nawet w tych, co mogłoby się wydawać, bardzo, bardzo słodkich owocach, takich jak na przykład mango, czyli te sorbety o smaku mango również mają ogromną ilość cukru, chociaż to mango samo w sobie jest bardzo, bardzo słodkie. Ja dzisiejsze swoje lody przygotuję za pomocą wyciskarki. Ta wyciskarka służy mi nie tylko do wyciskania soku, ale również mogę zrobić w niej makaron, robię w niej batony, <laughs> przygotowuję w niej również kotleciki, na które przepisem dzieliłam się z Wami, także możecie zajrzeć do zakładki społeczność i tam znajdziecie przepis na te przepyszne kotleciki, które są odkryciem, moim odkryciem w ogóle nawet nie roku, chyba życia, bo są takie naprawdę pyszne. Pyszne, wspaniałe i <laughs> polecam Wam je przyrządzić. Także przygotowuję również kotleciki w tej wyciskarce, batoniki, różne podkłady do ciasta na surowo. Wiele, wiele, wiele rzeczy. Tak naprawdę ta wyciskarka służy mi do robienia soków, ale częściej w niej robię coś zupełnie, zupełnie innego niż soki. Także ta funkcja, jaką ma ta wyciskarka, jest ogromna. To zastosowanie. I tak, jestem bardzo zadowolona, korzystam już z niej ponad pół roku. Korzystam z niej bardzo, bardzo w ekstremalny sposób. Także dzisiaj pokażę Wam, jak robię w niej lody. W sezonie letnim bardzo fajnie zamrozić sobie letnie owoce, takie jak truskawki i najlepiej to zrobić na początku sezonu, ponieważ te truskawki pod koniec sezonu nie smakują tak samo. Jagody, jakieś jeżyny, banany, chociaż banany można kupić cały rok, ale ja zawsze korzystam z promocji i kupuję na przykład kilogram bananów za złoty 50, ponieważ Banany, które ja uważam, że są najlepsze, inni ludzie nie chcą ich kupować, ponieważ mają dużo brązowych kropek. Ja zauważyłam, że w sklepach, gdy jestem w sklepie, zauważyłam, że jednak te zielone banany mają większe branie, a tych mocno dojrzałych nikt nie chce, ale dla mnie to dobrze, ponieważ ja chcę te mocno dojrzałe banany. I wtedy tak naprawdę wszystkie, jakie banany są w sklepie, kupuję i sobie mrożę. Wtedy, gdy mamy pomrożone różne owoce, tak naprawdę pyszne lody możemy robić sobie cały rok. Wystarczy nic innego, jak wyciągnąć te owoce z zamrażarki, wrzucić do tej wyciskarki i wyjdą nam przepyszne, przepyszne lody. Te lody mają wyjątkowy smak. Takich lodów nie kupicie nigdzie. Naprawdę nigdzie takich lodów nie ma. Są przepyszne, to jest po prostu sama natura, sam owoc. I ja głównie bazuję na bananach, ponieważ te banany są mocno słodkie, także jak dodam banany i na przykład mało słodkie owoce, zrobię taką mieszankę lodów, to te lody i tak będą bardzo mocno słodkie, właśnie dzięki tym bananom. I tak, i dzisiejsze lody, które Wam pokazuję, są na bazie bananów truskawek, bananów jagód leśnych oraz jagody leśne z truskawkami. I to jest taka wersja dla osób, którym zależy na bardzo niskiej zawartości cukru. Dodatkowo można sobie dodać do tego mleczko kokosowe i wtedy te lody nie będą takie, wejdą bardziej jak takie lodowe smoothie, ale jeżeli zamrozilibyśmy te kostki, zamrozilibyśmy mleczko kokosowe w foremkach na kostki lodu, wtedy moglibyśmy je również wrzucić do tej wyciskarki i mielibyśmy takie prawdziwe, prawdziwe zbite lody. I nawet nie wiem, czy one by nie były ketogeniczne wtedy, bo i truskawki, i jagody leśne podchodzą pod ketozę. Dodatkowo to mleczko kokosowe, które jest bardzo tłuste, także podejrzewam, że to mogłyby być lody ketogeniczne, ale jakże dobre, <laughs> jakże pyszne. I choć jedzenie ketogeniczne może nam się nie kojarzyć z niczym dobrym, to te lody naprawdę są smaczne. Takie lody, robienie takich lodów to może być bardzo fajna, rodzinna zabawa.
Ja nie widzę żadnych przeszkód, żeby dzieci same mogły sobie zrobić takie lody, oczywiście pod nadzorem dorosłych. Mogą się wtedy nauczyć takiej samodzielności, mogą się poczuć pewniejsze siebie. Myślę, że to uczucie tej samodzielności jest bardzo ważne dla dzieci. Fajnie byłoby wykorzystać robienie tych lodów i spędzić ten czas rodzinnie. Myślę, że nawet takie lody to mogłoby być bardzo, bardzo fajne urozmaicenie, na przykład na urodziny dla dziecka i nawet nie dla dziecka, nawet gdy my organizujemy swoje urodziny, to byłaby bardzo fajna atrakcja dla gości, gdyby mogli sami zrobić sobie lody. Wracając do wyciskarki, to myślę, że warto tutaj podkreślić, że z tą wyciskarką nic się nie dzieje, gdy robimy w niej lody. Jak wiadomo, lód jest bardzo, bardzo twardy. Nie każde urządzenie poradzi sobie z tym, z lodem, z takim czymś tak mocno twardym. Wcześniej korzystałam z innej wyciskarki i słuchajcie, po 2 tygodniach ona mi już pękła i no, przyjęli mi zwrot, chociaż to nie było łatwe taki zwrot zrobić jednej części i to miało miejsce w Wielkiej Brytanii. Nie wiem, jak to by wyglądało w Polsce, ale z tymi zwrotami my osobiście mamy mały kłopot, takimi w sklepach stacjonarnych. I ta wyciskarka pękła po 2 tygodniach i no, wymienili nam tą część, ale słuchajcie, ta wyciskarka dalej popękała w innych miejscach i w tym momencie czasem jej jeszcze używamy do jakichś miękkich owoców, do jakichś pomarańczy, jabłek, bo gdy używamy jakieś twardsze owoce i warzywa, to po prostu to wszystko wyskakuje, sok się leje wszędzie, wszędzie jest pulpa i wszędzie jest jeden wielki <laughs> syf. Dlatego ta wyciskarka, którą Wam polecam, znajdziecie do niej link w opisie i naprawdę jest godna polecenia. Naprawdę jest fajna, nic mi w niej nie pękło, super działa, ze wszystkim sobie radzi, chociaż do takich bardzo miękkich owoców, do jabłek, tak średnio sobie radzi z tymi jabłkami, ale gdy przepycha je się na przykład marchewką i robi się sok jabłkowo-marchewkowy, jest wszystko ok. Jednak jest niesamowita, jeżeli chcemy wyciskać w niej twarde owoce, gdzie ja zawsze miałam problem z moją starą wyciskarką i na przykład wycisnąć sok z buraka to był tak wielki wyczyn, ta pulpa była mega mokra, a w tej wyciskarce możemy sobie nawet ustawić To się nazywa. Można sobie ustawić takim <laughs> pokrętełkiem, jak mokra ma być ta pulpa, od jedynki, od 0 do piątki. Na 0 to już wypada, <laughs> czyli musi być jedynka albo piątka. Także da się to również ustawić. Wiem, że wiele z Was ma tą wyciskarkę, <laughs> ponieważ piszecie, że macie i że zrobicie coś z mojego przepisu, co mnie zawsze bardzo cieszy, jeżeli ktoś korzysta z mojego przepisu. Życzę Wam super zabawy w przygotowywaniu lodów i smacznego. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!